No jak ja mam jej tu odmówić? Takie? Troszkę ok. O, troszkę tutaj. O, wystarczy.
Mama ma takie
Tobie, kochanie, niepotrzebny jest makijaż, wiesz? Piękna jesteś dziewczynka i nie potrzebujemy takiego. To też, kochanie, nie wolno, wiesz? Usiądź, to ja ci znajdę jakieś, dobrze? No, usiądź tutaj. Możesz u mnie siedzieć. O, super, tu. Zobacz, jak mama tym maluje się. Pokazać ci? Tutaj tak. I mama bierze sobie tu, o, troszkę tu, o, tutaj.
Ma tak.
Oho, dobrze.
Makiem.
Ona uwielbia się ze mną malować, słuchajcie. No za każdym razem, jak ja się maluję, to ona zawsze mama, mama i od razu tutaj już biegnie do mnie, że ja już tutaj się maluję. Ostatnio mi powiedziała, że chciałaby mieć pomalowane paznokcie, bo zobaczyła u mnie te kropki. No i oczywiście powiedziałam, że Majusiu, jeszcze jest chwilkę czasu, że jeszcze na razie nie. Dzieci jeszcze nie mają pomalowanych paznokci, prawda? Kiedy mama powiedziała, że możesz mieć?
3.
3. Powiedziałam jej, że jak będzie miała kolejne urodziny, to tak troszkę jej tutaj, wiecie, pomaluję. To jest tak, że przy Majuśce trzeba ten makijaż zrobić jak najszybciej. Kiedyś Wam nagram. Makijaż w 5 minut, dosłownie. Dajcie znać, czy Wy chcielibyście coś takiego, ale dosłownie z stoperem. W 5 minut.